Siemanko, w dzisiejszym odcinku postaramy się odkręcić koło pasowe. Oczywiście jedna próba już była, ale to sobie zobaczcie, co się działo. O, o! Silikon! A teraz zaopatrzyłem się w cięższy sprzęt, może się uda, bo ręcznie nie ma bata, żeby to odkręcić. Wziąłem sobie dzisiaj kompresor, opalarkę. Spróbujemy nagrzać tę śrubę i spróbujemy, żeby dostała takiego mocnego strzała pneumata. Elektryk się poddał, ręcznie też nie dajemy rady. Jak to już nie pomoże, to nie wiem. Trzeba będzie ciąć. Pierwsze testy już się odbyły na poza kamerą i nie ma bata, że to się odkręci. Ten kompresor jest za mały na ten klucz i po prostu nie daje rady. Spróbujemy no. Mam teraz opalarkę. Spróbuję ją nagrzać i może, może się uda, więc trzymajcie kciuki, ale nie widzę tego.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Jeremy broke out his vast and sophisticated toolkit.
What else is electrical in here?
Not the exhaust manifold.
Just a little bit of
Jak widać bądź nie widać, jest tu trochę siwo, bo zacząłem tak grzać tą opalarką, że ta śruba zaczęła się robić czerwona. Nie wiem, czy to jest aż tak możliwe, żeby opalarką wytworzyć taką temperaturę. No ale udało się. Jest tu ta śruba, tylko spróbuję ją czymś chwycić innym niż rękami, bo trochę parzy. To może nie jest dobry pomysł. Jest to sprawca całego zamieszania. No, nie wygląda nawet jakoś tragicznie, żeby była zardzewiała czy nawet na kleju. Ale tak trzymało, że się jej po prostu nie dało odkręcić. W końcu wyszło, możemy robić dalej. No nie wiem, wygląda na dobrą, ale chyba i tak założymy nową. Koło pasowe chyba też jednak wymienię. Po co? No żeby w razie czego nie sytuacja się nie powtórzyła. Jak coś pójdzie nie tak. Za dużo czasu po prostu to zajmuje. Jeszcze jedna tu została. Teraz bardzo ważne pytanie. Czy ta uszczelka to jest osobna część? Czy ta uszczelka jest w całości i dlatego leciał olej z silnika? Mam pewne obawy, że ta uszczelka jest w całości, ale by to nie miało najmniej, najmniejszego sensu. Spróbujemy to tutaj obczyścić wszystko. Możliwe, że jakość była już zepsuta. Przepraszam bardzo. Oczyścimy to wszystko z tego silikonu. Następnym razem, jak już będą uszczelki, postaramy się wymyć to wszystko naftą.
No i muszę jeszcze podjąć decyzję, czy robić ten rozrząd, czy nie. No nie jest zły, ale ten napinacz już jednak jest. No już tak trochę se wyszedł. I tak sobie tu powolutku szkrobię, żeby pozbyć się tego silikonu. Wleci z lekką nutką silikonu, no. Tak dla, dla kunsztu po, po prostu. Ja rozumiem, że ten czerwony silikon to jest coś fajnego, ale żeby cały silnik nim zrobić,
Boring.